nieco ponad 130. Bieg piąty we wszystkich tych autach służy redukcji obrotów silnika i nikomu nie radzimy używać go do wyprzedzania. Natomiast bardzo dobrze wypada Seat w konkurencji zużycia paliwa. Przy stałej jeździe z prędkością blisko maksymalnej mieści się w 9 litrach na 100 km. W mieście pali około 7 litrów, a w trakcie spokojnej jazdy poza miastem zużycie paliwa lekko przekracza 6 litrów. Średnio w trakcie całego testu, podczas którego nie oszczędzaliśmy auta, Arosa zużyła 6,8 litra na 100 km. Jest to nieco mniej niż w przypadku Citroena Saxo i sporo mniej niż w Fordzie Ka. Tak więc w ocenie łącznej napęd Arosy wypada raczej pozytywnie, choć nie bez pewnych mankamentów. Wydaje się, że mniej wad mimo wszystko posiada silnik Citroena. Natomiast z pewnością Seat przewyższa Citroena konstrukcją zawieszenia. Kierowca prowadząc Seata ma wrażenie, że jedzie dużym samochodem. Auto jest wręcz nieprawdopodobnie stabilne. Przy większej szybkości można puścić kierownicę. Jedzie jak po szynach. Na nierównościach nie wykonuje podskoków w stylu piłki ping-pongowej. Owszem, kierowca czuje złą nawierzchnię, ale drgania kół nie przenoszą się na koło kierownicy, ani nie wpływają na kierunek jazdy. Zawieszenie jest na tyle sztywne, że nadwozie nie przechyla się na ostrych zakrętach, ale na tyle miękkie, że pasażerowie nie skaczą na wybojach. Mankamentem konstrukcyjnym jest natomiast fakt ciężkiego wchodzenia Arosy w szybkie zakręty. Mimo wspomagania układu kierowniczego, na krętej drodze czuje się w rękach po paru minutach każdy zakręt. Jeżeli jednak przyzwyczaimy się do tej podsterowności, to skonstatujemy, że tylne koła podążają posłusznie za przednimi i odczujemy zadowalający poziom bezpieczeństwa nawet w czasie zbyt szybkiej jazdy. W sumie układ jezdny Arosy dorównuje Fordowi Ka, który przez specjalistów europejskich uznany został pod tym względem za wzór w klasie najmniejszych aut. A jeżeli chodzi o subiektywne odczucie komfortu prowadzenia, to uważamy, że Arosa góruje nad Fordem. Góruje również skutecznością hamulców. 43,3 metra przy zimnych hamulcach i o pół metra więcej po ich rozgrzaniu to wynik dający zdecydowanie pierwsze miejsce w grupie aut o wadze do 950 kg i silniku do 60 koni. I tyle na dziś o aucie, którego w Polsce jeszcze nie ma i którego polska cena jest jeszcze nieznana. Na zakończenie, jak zwykle, jeszcze kilka uwag podsumowujących nasze sprawozdanie. Po pierwsze, doceniamy fakt, że Seat, który w czasach współpracy z włoskim Fiatem produkował auta tanie, ale marne, ostro poszedł do przodu. Stanowiąc część grupy Volkswagena, wytwarza auta, które niczym nie różnią się od produktów niemieckich. Z drugiej strony jednak żąda w Polsce nie mniejszych pieniędzy niż Volkswagen. Niby wszystko w porządku, takie same auto, taka sama cena. Rzecz w tym, że w Niemczech Seat jest jednak tańszy niż Volkswagen. Arosa mogłaby być u nas przebojem nie mniejszym niż Skoda, gdyby cena odpowiadała proporcjom niemieckim o 3000 marek mniej, czyli 6000 złotych, niż najtańsze Polo. Jak będzie, zobaczymy. Poczekajmy, aż auto przyjedzie do Polski.